Każdy z nas trafi kiedyś do lekarza, jeśli nie tam, to bezpośrednio na cmentarz. Kiedy już jednak odwiedzimy jakiegoś specjalisty, warto by było wiedzieć, jak to wszystko funkcjonuje. Zastanowimy się również dziś, czy istnieją wobec naszej służby zdrowia jakieś ciekawe alternatywy. Żyjemy w kraju, gdzie funkcjonuje publiczna służba zdrowia. Oprócz tego, że płacimy podatki, nasze koszty związane z leczeniem ograniczają się jedynie do po części refundowanych leków, które możemy kupić w aptece. Taki system ma jednak dość sporo wad. Przy ograniczonej liczbie specjalistów, a bardzo, bardzo wielu, wielu chętnych chcących skorzystać z ich usług, tworzą się ogromne kolejki. Nie jest to jednak jego największą bolączką. Każdy z nas płaci mniej więcej porównywalne składki. Składki te stanowią ogólną pulę, którą nasz rząd może rozdysponować na nasze leczenie. Problem polega jednak na tym, że pula ta musi zagwarantować leczenie zarówno osobom, które chodzą raz na dziesięć lat do lekarza, a także osobom, których koszty dzienne leczenia przekraczają najniższą krajową. Tak więc przy ograniczonej liczbie środków nasz system zdrowia musi wykonać nieskończenie wiele operacji. Tym bardziej, że nasz system zdrowia jest darmowy, tym bardziej zachęca to ludzi do korzystania z różnych zabiegów i rehabilitacji. Dochodzi w ten sposób do przeróżnych absurdów, głośnych między innymi w mediach. Wyobraźcie sobie, że macie do wydania pewną kwotę pieniędzy i starczy ona jedynie na jedną operację. Na biurku macie do wyboru pacjenta, któremu przywrócicie wzrok, oraz pacjenta, któremu przywrócicie zdolność chodzenia. Którą osobę byś wybrał? Na ludzki i mój rozum jest to nie do porównania, a takie decyzje i sytuacje zapadają w naszej służbie zdrowia codziennie. W opozycji mamy sprywatyzowaną służbę zdrowia w Stanach Zjednoczonych. Każda nasza wizyta w szpitalu kosztuje pewną kwotę pieniędzy i jeśli nie mamy odpowiedniego ubezpieczenia, sporo się nakosztujemy, bo amerykańska służba zdrowia jest najdroższa na świecie. Oczywiście poziom świadczonych usług jest wysoki, ale dla przeciętnego lekarza i dla ubezpieczyciela jest to zwykły biznes, gdzie każdy chce zarobić. Ponadto system ten jest okrutnie zbiurokratyzowany, gdzie najmniejszy zabieg musi mieć swoją kartotekę, czy to dla ubezpieczyciela, czy to dla lekarza, a obsługa takiej biurokracji znów kosztuje. Jak więc widzimy, zarówno system prywatny, jak i publiczny ma dość sporą liczbę wad. Jak się jednak okazuje, można inaczej, bo od dwóch dziesięcioleci w Singapurze działa dość nietypowy system zdrowia i doskonale się sprawdza. Dla porównania przeciętny Amerykanin wydaje na świadczenia medyczne rocznie około dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. Przeciętny Singapurczyk tysiąc dolarów. Co więcej, kwota tysiąca dolarów u Amerykanina rocznie stanowi sam koszt obsługi biurokracji. Kiedy zaczynamy zarabiać, tworzymy swego rodzaju subkonto, na które składamy od sześciu do dziewięciu i pół procent naszych zarobków. Pieniądze te są zwolnione z opodatkowania, a co więcej, odpowiedni wysoki procent na samym koncie chroni je przed inflacją. Kiedy jesteśmy młodzi, mamy około dwadzieścia lat, stosunkowo rzadko chorujemy i szybko gromadzimy duże pieniądze na tym koncie. Tak więc kiedy mamy już czterdzieści lat, spokojnie opłacimy sobie bardziej wymagające zabiegi i rehabilitację. Co jednak ważniejsze, wszystkie zabiegi i operacje wykonywane są za realnie zgromadzone przez nas pieniądze. Tak więc kiedy zachce nam się operacji zmiany twarzy albo protezy szczęki, możemy to wykonać w każdej chwili, bo to przecież są nasze pieniądze. Odpadają przy tym wszelkie dylematy moralne, którą operację wybrać, a sama biurokracja jest ograniczona do minimum. Istnieje jednak silna motywacja do tego, aby nie wydawać tych pieniędzy bezmyślnie. Z naszego konta można opłacić świadczenia medyczne najbliższych nam osób, a co więcej, nadwyżka zgromadzona na tym koncie jest przekazywana do naszej emerytury. Jak jednak tak niskie składki mają zagwarantować środki w przypadku jakiejś katastrofy, na przykład kiedy będziemy potrzebowali przeszczepu? W tym wypadku aż dziewięćdziesiąt procent Singapurczyków jest dodatkowo ubezpieczona tak zwanym ubezpieczeniem od horrendalnie wysokich kosztów leczenia. Przykładowo koszt dla dwudziestodziewięciolatka rocznie takiego ubezpieczenia wynosi osiemdziesiąt dwa złote, dla czterdziestodziewięciolatka około dwieście osiemdziesiąt pięć złotych, a dla niespełna siedemdziesięcioletniego dziadka około dziewięćset trzydzieści złotych. Tak więc dla naszego dziadka co miesiąc jest to dodatkowy koszt około siedemdziesiąt siedem złotych. Powiecie dużo, ale koszt ten może być zapłacony między innymi z dopisanej nadwyżki do emerytury. Rodzi się jednak pytanie, czy tanio oznacza dobrze. Jak się okazuje, jak najbardziej. Przeciętna długość życia Singapurczyka to osiemdziesiąt dwa lata. W Europie jedynie Szwajcaria ma większy wskaźnik, to jest osiemdziesiąt trzy lata. Do porównania dla Polski wskaźnik ten wynosi siedemdziesiąt siedem lat. Co jednak ważniejsze, co roku Międzynarodowa Organizacja Zdrowia umieszcza Szwajcarię w czołówce świadczeń medycznych. I znów, dla porównania Szwajcaria zajmuje tam dwudzieste trzecie miejsce, a Polska pięćdziesiąte. Jak więc widać, powiedzenie tanio a dobrze w tym wypadku sprawdza się idealnie. Okej, to by było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, zobacz tu gdzieś pozostałe filmiki i do zobaczenia wkrótce, czyli w czwartek.